Moje życie w świetle Bożego miłosierdzia. Nie pękaj, nie upadaj na duchu, nie poddawaj się złu. Jeśli jesteś zły, jak mówili święci, nie karm psa w sobie, bo on będzie warczył. Nie karm swoich myśli uprzedzeniami, sądami, podejrzliwością, przypisywaniem komuś drugiemu gęby. Już wystarczą nam te maseczki. <laughs> Popatrzcie, jak bardzo potrzebujemy, żeby nas to ratowało. Boże miłosierdzie. Apostołowie też siedzieli zamknięci, zamykali się. To jest znak, symbol człowieka przestraszonego, albo człowieka, który ma obawę, że jeśli przyjdziesz, to tylko po to, żeby mnie wykorzystać, żeby mnie upokorzyć, żeby mnie zranić. To jest obawa przed byciem zranionym, wykorzystanym, niekochanym. Tendencja, żeby się zamknąć. Nie rozmawiam z tobą. Nie istniejesz dla mnie. To jest nasza pycha nieraz, która sprawia, że cierpisz, bo nie masz. Cierpisz, bo ci brakuje czegoś materialnego, brakuje ci wsparcia, brakuje ci pomocy, ale nie poprosisz. A dlaczego nie poprosisz? Bo jesteś pyszny. A dlaczego cierpisz? No właśnie dlatego. Nie mamy prostoty. Jest coś, co nam ściska serce. Tacy byli właśnie apostołowie. Siedzieli zamknięci z obawy, przed murem obaw, co będzie jutro. I co? Jezus przechodzi przez ten mur, przez te drzwi zamknięte, pokazuje swoje ręce i nogi, rany chwalebne i mówi: pokój wam, pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał do ciebie, do was, tak ja was posyłam. I zbliżył się i tchnął: weźmijcie Ducha Świętego. To jest właśnie miłosierdzie. Chrystus zmartwychwstały przynosi z sobą miłosierdzie Boga. Miłosierdzie to nie jest sentyment, to nie jest uczucie, to nie jest poklepanie po plecach, jakoś to będzie. Polacy, dacie sobie radę. Przeżyliśmy zabór szwedzki. Nie, miłosierdzie Boga. To dzisiaj tłumaczył nam święty Piotr, właśnie ten jeden z tych, którzy byli tam, w tym zamkniętym wieczerniku i oni doświadczyli, co znaczy, że Chrystus przechodzi przez moje zamknięcie, przez moje obawy, przez moją izolację, przez moją samotność. Pokazuje ręce chwalebne i mówi: pokój Tobie. Nie bój się. Ja Cię uzdrawiam, ja Cię posyłam. O tym mówił dzisiaj święty Piotr. Ma potrzebę, żeby błogosławić Boga. Za co? Za potężne miłosierdzie, które Bóg okazał poprzez zmartwychwstanie Chrystusa. Że nas odrodził do nowego życia, zostaliśmy urodzeni.
Miłosierdzie w Biblii to nie jest coś związane z sercem. Po polsku miłosierdzie ma związek z sercem, z osierdziem. Po łacinie też. Misericordia, cor cordis, serce. Nam się to od razu kojarzy <gasps> uczucie. Natomiast w Biblii miłosierdzie to jest rachamim, to jest kobiece łono, matczyne łono. To znaczy być urodzonym do nowego życia. Dlatego pierwsi chrześcijanie doświadczali pełni spotkania z Chrystusem, byli przenikani Chrystusem, doświadczali w swoim życiu, co znaczy być zanurzony w śmierci, zmartwychwstanie Chrystusa, być uratowanym w Nim. Poprzez bycie zanurzonym w sadzawce chrzcielnej. Sadzawka chrzcielna przypominała kobiece matczyne łono, w który człowiek był zanurzony i potem się wydobywał jako nowe dziecko, nowy człowiek. To znaczyło miłosierdzie, to znaczy miłosierdzie. Bóg Ojciec pokazuje swoje miłosierdzie poprzez Jezusa Chrystusa, poprzez Jego rany chwalebne. Miłosierdzie to nie jest tylko to, że ktoś cię poklepie po plecach i powie: nie martw się. Diabeł to jest małpa Pana Boga, tak go przedstawia Apokalipsa. Będzie go we wszystkim małpował, żeby wypałszyć, żeby zdeformować, żeby nadać inny sens przesłaniu Bożemu. Więc także manipuluje pojęciami, którymi się posługuje Bóg, żeby nadać im przeciwne znaczenie. Dzisiaj bardzo często ludzie chcą słuchać o miłosierdziu i domagają się miłosierdzia i posługują się słowem miłosierdzie, ale ono nie znaczy niczego innego jak tolerancja. Toleruj mnie. Być miłosierny to znaczy, że jeśli grzeszysz, to ja ci nic nie powiem. Że jeśli idziesz do piekła, to ja ci powiem szczęśliwej drogi. Że jeśli idziesz w stronę zatracenia, to co? Na czym polega miłosierdzie? Przepraszam, spuścić na kogoś wodę? To jest miłosierdzie? Jeśli masz wobec mnie miłosierdzie, to powiedz mi w twarz, co jest ze mną. Powiedz mi, co mi jest. Postaw mi diagnozę i daj mi lekarstwo. Uratuj mnie. Właśnie to jest miłosierdzie, które stosuje Bóg wobec nas. On wie, że bez Niego się nie uratujemy, że grozi nam śmierć wieczna. Ksiądz Dolindo bardzo często mówił, uwaga, z wiecznością się nie żartuje. Bo miłosierdzie to jest kwestia śmierci bądź życia. Bo my będziemy żyć na wieki albo umrzemy na wieki. I dlatego Chrystus, Bóg, postanowił poświęcić swojego jedynego Syna, żeby nas uratować ze śmierci. Że doświadczyć miłosierdzia to znaczy być wyrwany z paszczy zła, uwolniony od grzechu, uwolniony od tej trucizny. Jakiej trucizny? Przekonania, że Boga nie ma, że jesteś sam, że dobro bądź zło to jest nieważne. Zależy tylko, żeby były spełnione moje oczekiwania i moje pragnienia. Filozofia nażartego wieprzka.
Prosiaka. Pozwólcie mi trochę poświntuszyć. Nie. Bóg nas tak nas bardzo kocha i tak mu bardzo na nas zależy, że jest gotowy poświęcić swoje jedyne dziecko, które ma, swojego syna. Akceptuje to, że jego syn umiera na krzyżu, sam się z nim identyfikuje, sam się poddaje masakrze na krzyżu. Dlaczego? Żeby wziąć zło, które może spaść na ciebie i na mnie, które spada, żeby je przekierować na siebie, żebyśmy mogli ocaleć, że mało tego, żebyśmy mogli urodzić się do nowego życia. Mało w tym roku żeśmy się spowiadali. Poprzez te wszystkie ograniczenia. Zobaczcie, Wielkanoc, Boże Miłosierdzie woła nas do tego. Wszystko widzisz na czarno? Jest ci ciężko? Jesteś pesymistą? Trapi cię smutek? Zobacz, być może ta cała sytuacja ostatnia jakby wzmocniła efekt, że nakropił ci ktoś czarnego atramentu w serce. Jeśli masz czarny atrament w sercu, będziesz wszystko widział na czarno. Wszyscy będą potworami, życie będzie potworne, wszystko będzie potworne, nie do zniesienia. Dlatego trzeba ten czarny atrament wypłakać. Trzeba go wypłakać, a najlepszym miejscem do wypłakania to są konfesjonały. To jest to miejsce, gdzie możesz doświadczyć, mogę doświadczyć. Ja też się spowiadam. Jan Paweł II spowiadał się co tydzień. Ile razy się zastanawiałem, z czego on się spowiadał. Nieważne z czego, ważne, że możesz stanąć pokornie przed Bogiem i na nowo otworzyć się, doświadczyć tego, że Chrystus wchodzi w twoją intymność, twoją głębię, żeby ci pokazać swoje rany chwalebne i na nowo zwyciężyć zło, zwyciężyć pesymizm, dać ci nadzieję, uskrzydlić cię, podnieść cię, dźwignąć cię, urodzić. Żebyś mógł powiedzieć tak jak święty Piotr, błogosławiony jesteś Boże. Dojdziemy do takiego momentu, czy może już jesteś, że możesz powiedzieć za Faustyną czy za księdzem Dolindo, moje życie przebiega w świetle Bożego Miłosierdzia. Możesz? Zastanów się. A może wszystko jest ciągle do niczego? I tylko przychodzimy tutaj, przywleczemy naszego trupa. Jezus, zmiłuj się nad nami, bo nie wytrzymamy, już mam dość. Już za chwilę mnie trafi. O to chodzi? Taka chwilowa terapia? Kropelki? Żeby starczyło na tydzień? Nie. My nie żyjemy na tydzień, my żyjemy w ósmym dniu. Jezus pojawił się w ósmym dniu. My żyjemy w cyklu siedmiodniowym. Tak tygodnie nam mijają. A ósmy dzień to co to znaczy? Że ktoś się przez to przebił. Ósmy dzień to znaczy wieczność. Ósmy dzień to znaczy zmartwychwstanie.
Cyfrą, która wyjaśnia nam życie, to nie jest siódemka, ósemka. Dlatego były kościoły oktagonalne, dlatego były kielichy produkowane oktagonalne, dlatego były sadzawki oktagonalne, ośmiokątne. Ósemka to jest znak rozpoznawczy Boga. Bo Bóg zniszczył śmierć, zniszczył grzech, zniszczył egoizm. To jest Jego miłosierdzie. Moje życie w świetle Bożego miłosierdzia. Coś pięknego.